Siema, tu Anon, dziś będzie 5 typów graczy w Brawl Stars. 1. Troll. To gracz, który zostawia Power Cubes lub Shake i chowa się w krzakach obok. Najczęściej to Bull, Shelly, Leon, El Primo i Rosa. 2. Camper. Typ gracza, który zna każdy i każdy go nienawidzi. Chowa się w krzakach i czeka, aż ktoś podejdzie, by zdobyć łatwe Power Cubesy. Będzie on prawdopodobnie Bullem, Leonem, El Primo. Ogólnie to samo zestawienie co w poprzednim typie gracza. 3. Rusher. Najpierw zbiera gemy i w momencie, gdy ma ich tyle, by bez problemu wygrać, atakuje, wbiegając na przeciwną połowę mapy i ginie, odbierając zwycięstwo twojej drużynie. Taki typ wystąpił w najnowszym zwiastunie. 4. Kolega z klasy. Często, nie zawsze ma on 1000 pucharków, albo po prostu najmniej w klasie, za to ma jednak wszystkie legendy. Sam od niedawna nim jestem. 5. Bogacz. Jest szansa, że masz go w znajomych, a może nawet znasz osobiście. Ma wszystkie skiny do Crowa, Jessie, ogólnie nie ma tylko tych najtańszych. Ma też wszystkie postacie, które zdobył w openingu za 2K złotych zamiast je kupić. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.